Hej, hej, hej! Witam się z Wami na cotygodniowym podsumowaniu, uzupełnieniu niektórych wyzwanek i wynikach rozdania. Dzisiaj będę miała do losowania e, pomocnika, więc będzie chyba dobrze losował, <laughs> znaczy losowała, bo to będzie moja córeczka. Dobra, e, żeby ten filmik zmieścić w piętnastu, e, w piętnastu minutach, to od razu zaczynam od podsumowania. Zrobiłam to już wcześniej, żeby nie tracić e, czasu. Więc tak, przybliżę Was na ten moment. I już, yy, czekajcie, o może tak. I lecimy. Yy, z bieżących rzeczy w tym miesiącu wydałam, w tym miesiącu, w tym tygodniu między dwunastym a osiemnastym wydałam tysiąc czterysta dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia siedem yy, groszy, no ale musiałam pouzupełniać yy, rzeczy, bo yy, przed wakacją, przed wyjazdem nie robiłam zakupów, więc no niestety tak to wyszło. Na modę nie wydałam nic, na dom trzysta pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt, które były w kopercie, ale oprócz tego kupiłam jeszcze lampę za sto dziewięćdziesiąt złotych, krzesło za czterysta siedemdziesiąt złotych, lampkę tutaj za sto złotych, no i zepsuło się żelazko, więc jeszcze trzysta sześćdziesiąt złotych. No i tak to wyszło. Miało być spoko, a <laughs> wyszło jak wyszło. Dobra, na paliwo wydaliśmy w tym tygodniu czterysta pięćdziesiąt złotych, na angielskim byłam dziewięćdziesiąt złotych, na szkolne nic, na wycieczki nic, na przyjemności nic i na inne nic. Rachunku za prąd do tej pory nie dostałam, więc no dalej czekam, nie? I to by było tyle z tego segregatorka. I co? I możemy przechodzić do, możemy przechodzić do wyzwań. Tu. Wiecie, że czekam, aż będę mogła, e, aż będę mogła box Justynki e, z kanału Zgubić Budżet, aż będę mogła go mm, zacząć, więc staram się e, jak najwięcej e, tutaj już skończyć, ale no nie mam za dużo kasy, tam dwieście parę złotych, więc no zobaczymy, ile się uda. No to zaczynamy. Kosteczka czterościenna. Mhm. I mamy tak, cztery, czyli będziemy mnożyć o, o, razy dwa, no dobrze, to chociaż czterdzieści złotych, <laughs> bo już by było z grubej rury. A czekajcie, czterdzieści złotych to ja chyba będę miała tu sześćdziesiąt. Tak, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt to będę miała rozmienione troszeczkę. Dobra. Okej. Jak to jest? Jak ja mam dużo kasy, to wypada jakieś dzielenie albo odejmowanie, a jak nie mam kasy, to mnożenie. Za dużo. Dobra, kosteczka dwunastka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pięć złotych.
Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, piętnaście złotych tutaj leci. dziesięć i piętnaście. Dobra, to zostanie jeszcze na raz. Kotek. O, to dopiero początek, to tu jeszcze troszeczkę będzie. Kostką dwunastką. dwanaście. Ostatnio było chyba piętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. cztery złote. <laughs> No dobra. Ale z racji tego, że tu jest jeszcze dużo, to... E, aha, tu mam drobne cztery złote, czyli... Mm, dobra, czyli wyciągnę sobie szesnaście, a wrzucę dwadzieścia. Ok. I kotek może lecieć. Kostką dwudziestościenną. Dwudziesteczka to będzie tu. jedenaście złotych. Ok. jedenaście złotych leci tu. Dobrze. I, i wyzwanie od Moni bez budżetu. I tutaj mamy tak. Mm, już nie będę losowała tego czy tego, tylko tak, zrobię sobie tak, ósemkę za ile? Za cztery. trzydzieści dwa. <laughs> Myślałam, że to skończę. Czwórkę za cztery, szesnaście. I tu zrobimy trójkę za cztery, dwanaście. O Boże, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt sześć złotych. pięćdziesiąt sześć złotych. Dobra. pięćdziesiąt sześć złotych. Aha. Aj, to tutaj dzisiaj nic nie skończymy, dopiero za, dopiero za tydzień. Dobra, wyzwanie e, pięćdziesiąt dwa tygodnie. Mamy tutaj osiemset czterdzieści złotych, więc dajemy tu cztery dyszki. trzydzieści pięć i pięć i będzie czterdzieści złotych. Jeszcze tyle mam. Najwyżej coś nie dostanie, no bo cóż zrobić. O, nie mam tutaj. Czekajcie, muszę gdzieś rozmienić. Może tu. Yy. Hmm. Tu nie.
O, tu będzie pięćdziesiąt złotych. Dobra. I mm, cztery dyszki idą tu. Czekajcie, to tam tak dwie dwudziestki. Ok, i możemy sobie tutaj dopisać. Dzisiaj jest siedemnasty plus czterdzieści, czyli mamy już osiemset osiemdziesiąt złotych. Super, ale leci, co? Jeszcze tylko pięć stów i mamy wyzwanie zakończone. Dobra. Wyzwanie dwadzieścia sześć. Dziękuję bardzo za czujność dziewczyny. <laughs> Dołożyłam kasę. Tą, te trzydzieści złotych, których nie dałam ostatnio. Dobra, tu leci tylko dyszka, no bo, bo więcej nie ma. Już jedziemy na oparach. <laughs> Dobra. siedemnasty zero piąty plus dyszka, czyli pięćset osiemdziesiąt złotych. I cztery dychy i koniec wyzwania będzie. To jeszcze dwa uzupełniania i koniec. Flower Girl. Wrzucam dyszkę. Mhm. Flower Girl, wrzucam dyszkę. Dobra. I ostatnie wyzwanie tysiąc pięćset. Maj mam cały skończony. W papierku mi zostało dwie dyszki, drobnych nie liczę, więc... A niech będzie zielone. Więc zakolorujemy tutaj dwadzieścia złotych. I tym sposobem zaczynamy czerwiec. Czy ja tutaj je robię? Robię. No dobra. E, czyli siedemnasty zero piąty plus dwadzieścia złotych i tu mamy sześć stówek. Dobra. No i super. I jej szybko poszło. Dwie stówki się szybciutko, szybciutko rozłożyły. No dobra, czyli co? Czyli za tydzień, e, za tydzień sobie skończę to wyzwanie, to wyzwanie i będziemy mo- będę mogła powoli szykować boksa. Dobra dziewczyny, chowam sobie tutaj, dajcie mi dosłownie sekundkę, uporządkuję sobie te rzeczy moje, żeby mi tutaj nic nie przeszkadzało. Moja córka za mną siedzi w gotowości pełnej. W gotowości?
Tak.
Tak, w gotowości. Dobra, to co? Zaczynamy i zaczniemy sobie od y, numeru jeden. Numer jeden to była ta książka y, Ścieżka Prostej Obfitości. Zgadza się. Numer jeden. Dobra. I Wysypuję. O, wszystkie losy są. Proszę bardzo. Proszę. Mała rączka się pojawia. Już? <laughs> O, szybko. Zielono i budżetowo. Widać? Widać. Gratulacje. E, z racji tego, że niekt... Właśnie, moja córka mi tutaj pokazuje, mama, zielono i budżetowo, a książka zielona. To chyba idealnie się wpasowało, prawda? Tak?
Tak.
Dobra. No to mamy tak, numer jeden. No może być tak, że jakaś osoba zgarnie więcej niż jedną książkę, bo wzięła udział kilka razy, więc zobaczymy. Dobra, tą kopertę odkładam. Numer dwa. Numer dwa to była książka Biegnąca z wilkami. Zgadza się, zgadza się. Numer dwa. Dobra, to co? Wysypujemy losy. Wysypujemy losy. Tu mi się coś zahaczyło. Dobrze, proszę bardzo. Bez żadnego miochania. Uu. <laughs> Budżet od serca e, otrzymuje i wygrywa książeczkę e, Biegnąca z wilkami. Gratuluję serdecznie. Dobrze, to odkładam. Czekajcie, sobie tak powkładam do środka, żeby mi się to nie, mm, nie pomyliło. Dobra. To numer dwa chowamy. Ok. Numer trzy to była książka Selekcje. Ok. Mhm. Wysypuję, wysypuję. Ja najpierw zamiocham, bo tu widzę się bez miochania odbywa. Proszę, proszę. Mała rączka losuje. <laughs> Ok. Kogo tu wylosowałaś? Druga książka dla Ewusi z Budżet od serca. Czy ty masz tutaj jakieś układy z panią Ewą? <laughs> Że ty to tak losujesz? Żartuję oczywiście. Druga książka idzie do Ewy. Dobra, i została nam ostatnia książeczka. E, Obudź w sobie olbrzyma. Hmm, Chyba pierwsza i czwarta książka miały największe e, zainteresowanie, czyli właśnie ta. Dobra, wszystkie mamy, wszystkie, ok. Ja pomiocham. Zamknij oczy. Zamknij oczy i losuj. No tu. <laughs> Masz? Dobra. I co tu mamy?
Monika Hoffman e, otrzymuje książeczkę e, Obudź w sobie olbrzyma. Serdeczne gratulacje dla, e, dla zwycięzców. E, Następne, e, następne rozdanie na pięćset e, też będzie książkowe albo książkowo-budżetowe. Jeszcze zobaczę, jeszcze mam kilka bardzo ciekawych pozycji, które, e, które tutaj mi się kurzą. E, To co? E, bardzo Was proszę, dziewczyny, o to, żeby napisać e, do mnie maila na adres e, domowe podkreślnik dolny e, rozrachunki małpa w p kropka p l i podanie danych do e, nadania e, paczki. E, Serdecznie Wam wszystkim gratuluję. Kończę, zmieściłam się w piętnastu minutach. Jestem bardzo dumna. Dziękuję Ci bardzo, córeczko, za pomoc e, w losowaniu. A co? A Wam życzę miłego weekendu i buziaczki. Pa, pa!